Hej, cześć, witajcie, z tej strony Szymon, a to kolejny już odcinek z Realm of the Mad God Exalt. Dzisiaj zajmiemy się kilkoma ważnymi rzeczami, takimi jak: trzeba będzie podekspić zwierzę. Pamiętacie, ostatnio otwieraliśmy paczuszkę ze zwierzęciem. No to się tam udamy. Poza tym wchodziłem tutaj. Jak widzicie, tu są prezenty nieodebrane przeze mnie. I tu jest bardzo dużo różnych rzeczy, jakieś randomowe statystyki dają. Tutaj daję właśnie, albo do tego za chwilę przejdziemy. Tu jest jakieś klucze. Tutaj są jakieś farby do malowania ubrań albo akcesoriów. I tu mamy jakieś do odebrania skrzynki. Poza tym tutaj wyciągnąłem, myślałem, że można wkładać i wyciągać, żeby tam było, ale tylko można wyciągać. To jest tak, że przeciwnicy wyrzucają więcej przedmiotów i lepszy to jest drop. I trwa przez 20 minut. To sobie użyjemy. Ale widzę też coś takiego jest. Plecak Mikołaja. Widzicie, pisze, że powiększa twój ekwipunek z 8 do 16 slotów. Weźmiemy sobie to. Zobaczymy, jak to zadziała w ogóle. Czy to działa na stałe, czy nie. No i oczywiście, no to mamy fulla. Patrzyłem, że te monety można tylko dostać, jeśli się zapłaci pewne pieniądze, więc nie będziemy tego robić. No i jak pamiętacie, tu mamy peta naszego. Może za nami chodzić. To możemy go gdzieś tu ulepszać. Karmić czymś. Widzicie, daje trochę heala tutaj. Jak to damy, to daje plus 2. Te możemy używać, ale nie wiem, czy chcę tego używać. No i kiedyś można ekwipunek dawać, ale to też trzeba by było zapłacić. No i co? Jako że mamy tą kończynę, to myślę, że udamy się gdzieś na wyprawę. Bo co to za odcinek bez pójścia na wyprawę? Poza tym widziałem też, że mamy różne rzeczy tutaj na górze. Czyli na przykład kalendarz eventowy. Widzicie, ile tu jest rzeczy do robienia. Jakieś nowe dungeony są i tak dalej. Się było udać. No udam się do zwykłych na razie. Co tu jest jeszcze? Daily questy. Możemy spróbować później zrobić daily questa. Na razie udamy się <clears throat> gdzieś tutaj.
I zobaczymy, użyjemy koniczyny, użyjemy plecaka, zobaczymy, jak to zadziała. Shift, item użyte i to używamy. I teraz mamy backpack odblokowany. Mamy 8 slotów tutaj i tutaj w inventory mamy też 8. Zobaczymy, udamy się gdzieś. Skoro mamy te 20 minut, gdzie tu jest? Tu zobaczymy sobie. Tak, tu jest. Półtora za dopu. Zobaczymy, może coś ciekawego nam wypadnie. Jakby nam wypadł skill na poziomie czwartym, nikt by się nie obraził. Pójdziemy sobie na bossa jakiś. Sword in the Stone. Co to jest? A to jest kolejny chyba taki, co może trochę wyleczyć. Tak jak było w poprzednim odcinku. Że poziom 20 to jest poziom maksymalny dla postaci, później już zbieramy tylko fame. Także posiedzimy sobie trochę, a może w przyszłości za dwa odcinki może postanowię, żeby, nie wiem, gdzieś pójść bardzo daleko, żeby zginąć i zaczniemy sobie nową postacią jakąś. Widziałem, że była aktualizacja, wlatywało jakieś zmiany dla postaci ninja, więc czemu by nie przetestować? Nie wiem, czy dobre zmiany, czy złe zmiany. Zobaczymy, tu mam jakiś labirynt, ale jeszcze zabrali mi możliwość strzelania. I ten stan ciągle wchodzi. Dobra, przeszliśmy. Dostaliśmy pierścień na speeda i na defensywę. Mamy kolejnego liścia, mamy token, żeton, cokolwiek to jest. Mamy łuk. Ale czy łuk chcę? Nie chcę. Niby poziom 5, ale... Dobra, idziemy na bossa, na golema jakiegoś. Proszę mnie nie gonić, tu jest jeszcze płata do Maze'a z powrotem, też na jedynce, tam gdzie byliśmy. Tu mamy trochę już... Odeszliśmy od portalu pierwszego kawałek. I jak widzicie, są dużo ciężsi przeciwnicy. Widzicie, już prawie życia nie mamy. Gdzie mi ktoś uciekł? Co my tu mamy? Zbroja na poziomie 7, różdżka na poziomie 6, skill na poziomie 3. Tu mamy pierścień na poziomie 3, zbroję na poziomie 5 i mamy poziom 3 dungeon. Wchodzimy tam. Może bardzo ryzykuję, bo to poziom 3. Ale czasami trzeba. Zobaczycie, może pierwszy raz moje zginięcie. Tu można przechodzić. Ten, co rzuca jakimiś... Tu mi się do mnie zbliżył, patrzcie. Jeden. Jeden podszedł i już nie miałem 1/4 życia.
Tu trzeba rzeczywiście robić pojedynczo, próbować ściągać przeciwników, bo no widzicie, co się dzieje. To też bije? Nie. Użyjemy sobie tego Speedy. To też możemy sobie użyć. Co to jest? Daje halucynację. Przetestujemy, jak działa halucynacja. Czym jest to zaznaczone? A to jest kaktus po prostu. Wybuchający kaktus. Widzicie, krwawimy jeszcze. Użyjmy tego. A, takie halucynacje. Widzimy jakieś niestworzone postacie, które tak naprawdę nie są przeciwnikami, a my się zmieniamy w coś bliżej, bliżej bossa. Albo już się skupiajmy na bossie. Zobaczymy, czy w ogóle jest jakakolwiek szansa, że go pokonamy. Tylko teraz, czy dołem, czy górą. Dobra. Wyzdrowieliśmy troszkę. Sprawdzamy swoje siły. Tu jakieś... Będzie strzelał do nas. Łoho, ho, ho, ho. On biegnie za nami. On za nami biegnie. Najważniejsze jest informacja, czy on się leczy, czy nie. Nie mam zasięgu na niego. A mam troszeczkę, ale za mało dalej. No, użyjemy sobie tego, użyjemy sobie potki. Musimy go trzymać na dystans. I musimy totalnie używać naszej many. Bo nie będziemy do niego podchodzić na blisko. Tarczę zarzucił. Jak nas wrócił na swoje miejsce. Spróbujemy coś tu zrobić, ale te ruchome piaski bardzo uprzykrzają życie. Oho, budzi się. Uzdrowił się. Gdzie uciekłeś? Czemu mnie gonisz? Nie goń mnie.
Teraz się zastanawiam, czy nie lepiej jakby z kimś tutaj przyjść na tego bossa, to by było dużo łatwiej. Jeśli można oczywiście, ale skoro jest... Ajajaj. Wrócił na leczenie. Czy możemy go jakoś obudzić z tego, czy on sam tu zostaje na zawsze? O! Obudziłem go. Czy nie zdążył się dużo wyleczyć? Potrzebujemy many. Potrzebujemy dużo many. Jeszcze jakby mnie nie wyciszał. Jakbym nie tracił tyle życia. O, dobrze, że potkę użyłem chyba. Ale znowu mnie wyciszył. Już nie mam czego używać. 3700. Muszę naprawdę uważać. 30, minus 30. No, te są bardzo niebezpieczne. 2600. No i znowu się leczy. Panowie, panie, będzie ciężko. Budzi się znowu. 900. A jednak nie było tak wcale ciężko. Nie było wcale tak ciężko. Mamy pierścień poziomu czwartego. Daje bonus do defensywy. Bierzemy sobie to. Potka do żywotności plus 1. No i zmieniamy sobie pierścień chyba. I mamy miecz samurajski poziomu 8. Rozumiecie to? Poziom 8. Jeszcze nam się taki chyba nie, oprócz zbroi, nam się taki nie zdarzył. Także mamy bardzo przyjemny. Już nic ze sobą nie weźmiemy, bo tak chciałem chyba zobaczyć. Zostawić znaczy. Ale możemy w sumie... To jest bardzo łatwe do zdobycia, to też nie. To możemy zużyć i dać pod ekspienie zwierzęcia. Widzicie, patrzcie, ile mamy osiągnięć i takich rzeczy. Wracamy do siebie, wracamy do Nexusa. I wracamy do... Tu. Czyli do peta od razu. Może weźmiemy do peta od razu. No i co? Zobaczmy w ogóle, co nas szpet dawał. No, szpet dawał atak, elektryczność i zdrowie. Możemy ci dać coś jeść, możemy ci dać to. Tylko to trzeba tych punktów używać do nakarmienia.
Nie wiem, za co to się dostaje, ale miecz to zostawimy. Możemy się łuku pozbyć. I za 30 możemy podnieść plus 4 do heala. No i tyle, zostawiamy, więcej nie zużywamy. I wracamy do naszej skrzyneczki. Tutaj. Zapomniałem, że mam plecak. Nikt mi nie przypomniał, że mam plecak. Mogłem wziąć dużo więcej rzeczy. Chociaż czy były to takie kluczowe rzeczy? Wszystko najważniejsze wzięliśmy. Teraz mamy tutaj jakieś bezużyteczne mieczyki poziomu 5. A możemy tutaj zostawić poziom 8 i 7. A to wyciągamy i będziemy trzymać u siebie, albo w ogóle to wyrzucimy. Bo w sumie takie poziomy są średnio nam potrzebne w ogóle. Teraz mnie zastanawia, czy to dałoby nam jeszcze więcej slotów, ale wydaje mi się, że nie, także nie będziemy tego używać. Użyjmy sobie jednej potki na statystykę. Uwaga. Żywotność plus 1. A możemy nawet jeszcze 3 użyć. Czemu nie? As na speeda, na defensa i na wisdom. Tu mamy plus 8, defensywa plus atak plus 2 i tak dalej. Używamy raz, 2, 3. Widzicie, po lewej mamy. No i mamy zwiększone. Nad tymi się zastanawiam, czy to tam w misjach się gdzieś wymienia, to sobie przejrzę na spokojnie sam. No i co? Myślę, że mieliśmy sobie jeszcze daily questa, ale przez to, że wszedłem na tego dungeona poziomu trzeciego, to myślę, że to wystarczy. Możemy coś odblokować, dwie rzeczy, bo tam co był nagrywany odcinek, to nie odebrałem. Kalendarz, tu są jakieś questy. Aha, tutaj są właśnie potrzebne te. Jest dramat. Ale udało nam się to, co wydawało się przez jakiś czas dość niemożliwe do zrobienia. No drugą jej postaci nie możemy zrobić, bo nie stać nas. Tu można jakiegoś fejma zdobyć 500. Nie wiem, co doda, ale to się przekonamy po czasie. Tu mamy zwierzę.
Tu jakiś progres, obecna misja, zabijanie przeciwników i tak dalej do jakiegoś festiwalu. To na spokojnie. I tak dalej. Dobra, jeszcze raz dzięki za oglądanie, za każdego lajka, za każdy komentarz, za każdego suba, za to, że udało się wbić 50 subskrypcji na kanale. Mam nadzieję, że wam się serie podobają. Byłbym wdzięczny za każdy komentarz, czy robić to dalej, czy nie. No i widzimy się w następnych odcinkach, w następnych seriach. Może już niedaleko, niedługo. A może trochę dłużej trzeba będzie poczekać, tego nie wiem. Mam trochę na zapas, ale nie będę wam spoilerował co. Dobra, jeszcze raz dzięki za oglądanie. Widzimy się kiedyś i do następnego. Trzymajcie się, cześć.